Przeczytanie szkolnej lektury Król Edyp zajmuje jakieś 2 godziny, a mógłby spędzić ten czas grając w God of War, niszcząc bogów i Olimp, a wyciągnąłbyś z tego równie wartościową historię. Brzmi jak absurd? Różnica polega na tym, że w jednym bohater przypadkiem zabija własnego ojca, a w drugim, cóż, jest w tym trochę więcej celowości. Siemka, z tej strony Michał i dzisiaj sprawdzimy, jak gra z 2005 roku czerpała garściami z konwencji greckiej tragedii oraz zestawimy ją z klasykiem gatunku, Królem Edypem, odpowiadając na pytanie, kto miał gorzej. Zapraszam. No dobra, szybka lekcja dla lepszego zrozumienia. Grecka tragedia to forma sztuki teatralnej, w której centralną rolę odgrywa konflikt tragiczny prowadzący do nieuchronnej katastrofy. Bohater tragiczny, ktoś o wysokim statusie, często heros lub król, który popełnia błąd tragiczny prowadzący do jego upadku. Fatum i przeznaczenie, wobec których bohater jest bezsilny, oraz katarzis, czyli nasze oczyszczenie poprzez litość i trwogę. A w skrócie? No, nie były to historie kończące się happy endem. Ich celem było wyciśnięcie z widza maksimum emocji i wprowadzanie go w stan współczucia. Przykładem greckiej tragedii jest chociażby wspomniany Król Edyp, czy też właśnie pierwszy God of War. Ale jak to możliwe, że brutalna, pełna akcji gra o bogu wojny tak mocno czerpie z konwencji, które powstały ponad 2,5 tysiąca lat temu? Cóż, żeby lepiej to zrozumieć, zestawmy ze sobą historię Kratosa i Edypa i sprawdźmy, czy przy obecnych zmianach podstawy programowej szkół powinno znaleźć tam miejsce dla sympatycznego Spartiaty. Kratos z God of War to ucieleśnienie bohatera tragicznego, jest spartańskim generałem, a później staje się bogiem. Król Edyp natomiast zaczyna jako wzór władcy, mądry, odważny, kochany przez lud. Obaj wysoko, obaj silni, obaj w teorii zwycięzcy. Tylko że grecka tragedia ma prostą zasadę. Im wyżej wejdziesz, tym z większym hukiem spadniesz. A bardziej w temacie, im wyżej wejdziesz, tym bardziej podeptasz i połamiesz swoje drzewo genealogiczne. Nad obydwoma bohaterami wisiało przeznaczenie. W klasycznej tragedii przepowiednia to jeden z najważniejszych mechanizmów. Bohaterowie często próbują jej uniknąć, ale ona i tak musi się spełnić. W God of War taką funkcję pełni przepowiednia wyroczni o śmierci bogów i upadku Olimpu z rąk naznaczonego wojownika. I to ona determinuje cały przebieg wydarzeń. A co do Edypa? No cóż, miał on pozbawić życia swojego ojca, a następnie poślubić własną matkę. Przepowiednia ta jest najpierw przedstawiona głównym zainteresowanym, jego rodzicom, którzy robią to, co każda kochająca para w greckim micie. Porzucają dziecko gdzieś w górach. A dopiero później, w dorosłości, dowiaduje się o niej Edyp. Kratos natomiast o swojej przepowiedni dowiaduje się dopiero na sam koniec drugiej części, po omyłkowym zabiciu Ateny.
Why do you sacrifice yourself?
To save Olympus.
I do not seek to destroy Olympus, only Zeus.
Zeus is Olympus.
Just as Zeus was compelled to destroy his father Kronos, you are compelled to do the same. No son should destroy his own father.
No.
Doskonale się spisałeś, Kratosie.
Różnica między bohaterami polega na tym, że Edyp znał swoje fatum, próbował od niego uciec i sam w nie wpadł, a Kratos w ogóle nie wiedział, że gra według cudzego scenariusza. Co ciekawe, w obydwu przypadkach dość mocno zamieszały osoby trzecie. Cóż, w God of War po usłyszeniu przepowiedni Zeus wraz z kolegami wpadają w panikę i porywają nie tego chłopaka. Zamiast Kratosa zabierają jego brata, Deimosa, który za sprawą swojego znamienia był dla bogów osobą z przepowiedni. Z kolei rodzice Edypa, wiedząc co ich czeka, pozostawili dziecko tak, żeby to bogowie zadecydowali. A bogowie, jak to bogowie, zrobili po swojemu. W greckiej tragedii bohater cierpi nie dlatego, bo jest zły, cierpi, bo popełnia błąd, często ze słusznych intencji. Edyp po usłyszeniu przepowiedni mógłby ją zignorować, ale postanawia uciec od przeznaczenia. I właśnie ta decyzja staje się początkiem tragedii. W God of War takim błędem jest moment, gdy Kratos na polu bitwy w desperacji oddaje swoją duszę bogom, by ocalić swoje życie. Ten wybór, choć z pozoru racjonalny i wymuszony okolicznościami, jest początkiem jego tragicznej drogi. To właśnie przez tą decyzję staje się osobą z przepowiedni. W swoim poprzednim materiale mylnie nakreśliłem moment, w którym to Kratos staje się naznaczonym wojownikiem, wskazując wtedy na moment, w którym Kratos, na cześć swojego brata, tatuuje swoje ciało na wzór Deimosa. Tymczasem wspomnianym naznaczeniem nie są tatuaże, a zespolony z jego skórą popiół spalonych ciał żony i córki. Po sprzedaniu duszy Aresowi został przez niego podstępnie zmuszony do spalenia wioski, ukrywając w niej jego rodzinę. Oznacza to, że Kratos sam pcha się w główną rolę przepowiedni poprzez swój wybór na polu bitwy. Edyp w swojej ucieczce przed przeznaczeniem wpada na nieznajomego mężczyznę. Sprzeczają się, no i Edyp finalnie go zabija. Tym mężczyzną jest Lajos, jego prawdziwy ojciec. Później, dla wyrównania moralnego rachunku, Edyp ratuje miasto, rozwiązując zagadkę Sfinksa, w nagrodę dostając za żonę wdowę po Lajosie, Jokastę. Tak, własną matkę. Nie wiedzą o tym oboje i żyją szczęśliwie przez lata, mając nawet dzieci. Jeśli natomiast chodzi o God of War, no to tam robi się ciekawie, bo przepowiednia to się w sumie nie spełnia.
Okej, już tłumaczę. Koniec Olimpu i ery bogów greckich faktycznie ma miejsce, ale dopiero wraz z końcem trzeciej części gry. Pierwsza odsłona nie pokazuje nam, jak ta przepowiednia się wypełnia oraz tego, co te wydarzenie robi z Kratosem. Ale mimo to gra dostaje swój gorzki finał i mamy tam inny punkt zaczepienia. W końcówce Kratos, zachęcony przez Atenę, zabija Aresa, boga, któremu przysiągł służyć. Nie dlatego, że chce się zemścić, ale dlatego, bo wierzy, że dzięki temu bogowie pozwolą mu zapomnieć o tym, jak zabił żonę i córkę. Atena trochę go na taką możliwość nakierowuje i Kratos rusza na przygodę. Kratos, który dostał od Aresa to, co chciał, zwycięstwo na polu bitwy, dając mu w zamian swoją duszę, odwraca się do Aresa plecami i zabija go dla własnej korzyści. Jasne, nie jest to byle pobudka majątkowa, a po prostu walka z traumą, ale no Ares wywiązał się z swojej części obietnicy. W zamian miałeś zostać jego perfekcyjnym wojownikiem, a kiedy warunki umowy przestają ci się podobać, to chcesz ją rozwiązać i walczyć ze swoim przeznaczeniem. Bo tutaj przejawia się pycha Kratosa, który chce złamać swoje słowo dla własnego spokoju. Spokoju, który sam sobie odebrał tamtego dnia na polu bitwy. Uważam, że właśnie to jest takim mini przeznaczeniem Kratosa i to tu widzimy jego próbę walki z losem. Walki, która kończy się ironicznym finałem. No bo bogowie, choć oczywiście bardzo wdzięczni, informują Kratosa, że niestety nie są w stanie wymazać jego wspomnień, ale że spokojnie, przynajmniej ci to wybaczyliśmy. Kratos w rozpaczy wspina się na szczyt góry i popełnia S, aby uwolnić się od cierpienia. Jednak bogowie nie pozwalają mu na to. Zamiast tego obdarzają go nieśmiertelnością i mianują nowym bogiem wojny. Ironia losu jest druzgocąca. Kratos, który błagał o spokój, zostaje zmuszony, by żyć z ciężarem swojej winy na zawsze. I to właśnie w tym momencie my, jako gracze, doświadczamy katarzis. Czujemy współczucie, bo Kratos nie był potworem, no przynajmniej jeszcze, lecz człowiekiem szukającym odkupienia. Czujemy też trwogę, bo widzimy, jak los może być nieubłagalny. Kratos nie ucieka przed winą, zostaje zmuszony do jej noszenia. Ale to właśnie w tym cierpieniu kryje się jego ludzkość, a w naszym współodczuwaniu oczyszczenie. Jego los nie jest sprawiedliwy, ale właśnie dzięki temu porusza. Czujemy gniew, żal, współczucie, a potem pustkę. Tak działa dobra tragedia. God of War to nie tylko brutalna rozgrywka, ale też historia o winie, stracie i próbie walki z traumą. I być może właśnie dlatego, gdyby pierwsze God of War ukazało się 2,5 tysiąca lat temu, kto wie, może greccy aktorzy ogrywaliby jego sceny, może tłum w Atenach milczałby po jego zakończeniu, bo to historia, która mimo boskiego tła pozostaje boleśnie ludzka. No ale co u Edypa? Jego winy w końcu wychodzą na jaw, a Edyp rozumie, że przepowiednia się wypełniła. Jego mama, żona, żonomama popełnia S, a Edyp, kiedy się dowiedział prawdy, zrobił to, co każdy szanujący się bohater tragedii. Wydłubał sobie oczy. No, czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Więc odpowiadając na pytanie, który z nich miał gorzej?
Edyp cierpiał z powodu niewiedzy. Kratos cierpiał, bo wiedział aż za dużo, więc chyba obaj, ale jeden z nich przynajmniej miał okazję zemsty na bogach. No, ale kto wie, może jakby Sofokles nadal żył, to dostalibyśmy jakiegoś króla Edypa Resurrection albo jakiś inny powrót króla i historia też potoczyłaby się inaczej. A bogowie? W obu przypadkach mieli niezły ubaw. No, przynajmniej do czasu. Więc jaki z tego morał? Grecka tragedia zawsze się źle kończy, ale przynajmniej God of War ma lepszy soundtrack. Bo właśnie w takich momentach widać, że gry wideo potrafią być czymś więcej niż tylko rozrywką. Potrafią opowiadać historie, które zostają z nami na długo po wyłączeniu konsoli. Takie, które zostawiają nas z poczuciem pustki. Takie, do których wracamy po latach. Dla emocji, które wtedy czuliśmy. Gry potrafią łączyć emocje, symbolikę i narrację w sposób, którego nawet Sofokles by się nie powstydził. Zmuszają nas do refleksji, do zadawania sobie pytań. I może właśnie to jest w nich najpiękniejsze, że potrafią połączyć sztukę i zabawę, tragedię i katarzis w sposób, tak jak dawniej robił to teatr. Bo niezależnie czy siedzisz w amfiteatrze, czy na kanapie z padem w rękach, dobra historia działa tak samo i zostaje z nami na długo po jej zakończeniu. Bo koniec końców nie chodzi o to, czy gra kończy się tragedią, czy zwycięstwem. Chodzi o to, że przez chwilę czujemy coś prawdziwego. A to już jest sztuka. A wy co? Dalej czytacie Króla Edypa w szkole? 2026 za rogiem. Budzimy się. Dzięki bardzo za uwagę. Dajcie koniecznie znać, co wy myślicie o historii Kratosa i czy zgadzacie się z moją analizą, a może zupełnie inaczej rozłożylibyście wszystkie składowe. Dzięki bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.